Leśna zjawa.
O. O, dziesiątak. Ponad 2 kilo.
A gdzie do pary?
Ładny dziesiątak świeży. Druga sztuka. I szukamy do pary. O, niedziela. Wspaniała. Tak się zaczęło fatalnie. Byliśmy przekonani, że nawet nic się nie znajdzie. Byka w ogóle nie widać, a tu szczęście takie to jest sztuka. Przed chwilą co znalazłem. A tu leży następna. Piękna. Darek! Chodź, bo mam. No. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No, dwunastak, ale z zarysem na czternastaka. Nawet z zarysem na szesnastaka. Ale to nie jest do pary. Piękna. Piękna.
Trzeci?
No. Popatrz się tu.
Gdzie tak leżał?
No. No nie dźwigałem go. Tam leży tamten. O.
No ładnie, inny jakiś.
Inny, ale popatrz się, wygląda jak łopata trochę Daniela. Ja pierniczę.
Trzy sztuki. No.
Już kończymy wyprawę dzisiaj. A już schodzimy z góry. Jesteśmy w głębokich Bieszczadach. I na powrocie czwarta tyka. No dzisiaj to dzień naprawdę niewiarygodny. Naprawdę. Byka w ogóle nie widzieliśmy. Na lesie jest taka susza, że w ogóle śladów nie ma, a tutaj tyki leżą. Do następnego.